Szczęść Boże, zapraszamy na konferencję Konfederacji Korony Polskiej. Ja nazywam się Piotr Heszen, jestem członkiem Komitetu Politycznego Partii. Ze mną posłowie Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, pani Justyna Socha, szefowa Stop N O P i od niedawna nowa, nowa prezes Fundacji Polskie Weto, a także Krzysztof Figura, pełnomocnik wyborczy Komitetu Wyborczego kandydata na prezydenta Grzegorza Michała Brauna. Zgromadził tu nas temat podstawowy, czyli pomruki sanitaryzmu, które dobywają się z ust naszego rumianego geniusza medycyny Grzesiowskiego, inspektora, który wpadł na pomysł ostatnio i forsuje go już od dawna zresztą, by dla wyszczepianego bydła wprowadzić elektroniczne kenkarty, które będą śledzić nas pod tym względem, śledzić rodziny. Ten temat rozwinie Justyna Socha. Natomiast my jeszcze mamy bardzo ważny komunikat aktualny, który wygłosi pan Krzysztof Figura. Zapraszam.
dwudziestego stycznia Państwowa Komisja Wyborcza zarejestrowała Komitet Wyborczy kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Grzegorza Michała Brauna. To jest trzeci komitet zarejestrowany w wyborach prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego. Wszystkich z Państwa, którzy chcą dołączyć do drużyny Brauna, zapraszam na stronę w w w kropka braun dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka p l. Dziękuję.
Dziękuję. Zapraszam Justynę Sochę.
Dzień dobry. Pomysł karty szczepień nie jest nowy. Jest to zmiana postulowana od wielu, wielu lat przez Światową Organizację Zdrowia. I ja jako działaczka społeczna od lat mówiłam, że dobiorą się do dorosłych i nałożą przymus szczepień dorosłych, zaczynając budować ten system zamordyzmu właśnie od dzieci. Doświadczyliśmy tego bardzo boleśnie w okresie tak zwanej pandemii od dwa tysiące dwudziestego roku. Obecnie sprawujący funkcję powołany przez obecny rząd doktor Paweł Grzesiowski zapowiada, że w lutym, w miesiącu lutym odbędzie się spis wszystkich nieszczepionych dzieci. Według naszych szacunków jest to około miliona dzieci w Polsce. Przy świadomości, że ponad połowa Polaków nie popiera idei obowiązku szczepień i dwadzieścia pięć państw w Europie ma te szczepienia dobrowolne.
Dlaczego jesteśmy traktowani gorzej, dlaczego jesteśmy dyskryminowani na tle innych państw europejskich? Odpowiedzcie Państwo sobie sami. Tymczasem do rządu została skierowana petycja o usunięcie pa- pana Pawła Grzesiowskiego z funkcji głównego inspektora sanitarnego z uzasadnieniem takim, że w okresie pandemii stosował nieuzasadnione apokaliptyczne wizje zgonu połowy Polaków, co się nigdy nie wydarzyło. Ponadto według informacji, według oświadczeń, które sam składał na temat konfliktu interesów, wpłaciło mu osiem koncernów farmaceutycznych oraz współtworzył fundację założoną przez producenta szczepionki przeciw grypie. Rząd na tą petycję odpowiedział, informując, że to są informacje sprzed okresu pełnienia przez niego funkcji głównego inspektora sanitarnego. Skomentujcie to Państwo sami. Natomiast jaka jest sytuacja dzieci obecnie w Polsce? Przede wszystkim środowiska lekarzy i naukowców apelują, informują, że szczepionki nie zostały zbadane z neutralnym placebo, czyli niezgodnie ze standardem naukowym. O tym mówi Robert F. Kennedy junior, który ma być powołany przez obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych na funkcję tamtejszego ministra zdrowia. Dzisiaj Stany Zjednoczone wystąpiły ze Światowej Organizacji Zdrowia, a tym samym pozbawiły ją większości finansowania. Chcemy, żeby i w Polsce był prezydent, który będzie potrafił podejmować takie decyzje w obronie wszystkich polskich dzieci. Obowiązkowi szczepień jest poddane siedem i pół miliona dzieci i młodzieży, a e-karta szczepień ma być narzędziem przymusu dla wszystkich Polaków, nie tylko dla dzieci. Jeśli dojdzie do tego, że zostanie ogłoszona kolejna pseudopandemia, to narzędzie pomoże segregować i dyskryminować każdego z nas. Musimy powiedzieć stop, nie możemy się godzić na tego typu rozwiązania. Ponadto ruch wolnościowy, ruch, który sprzeciwia się od wielu, wielu lat przymusowi szczepień, złożył w Trybunale Konstytucyjnym już ponad trzysta skarg dłońmi mecenasa Arkadiusza Teteli. Pierwsza skarga została rozpatrzona dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na tej podstawie są umarzane grzywny. Łącznie jest to około trzynaście i pół miliona złotych grzywien zagrabionych polskich rodzinom. Pan Grzesiowski już zapowiada zmianę prawa, szybkie mandaty po pięćset złotych i wymuszanie tychże procedur medycznych u wszystkich polskich dzieci, a następnie dorosłych. Nie możemy się na to zgodzić. Jest to niebezpieczne dla każdej osoby, która mieszka w naszym kraju. I jedna smutna wiadomość.
o której się dowiedziałam bezpośrednio od lekarzy i pielęgniarek, którzy mają do czynienia z dokumentacją dotyczącą zgłaszania, raportowania obowiązkowych szczepień, do sanepidu w celu nałożenia grzywny przez wojewodów zgłaszane są tylko dzieci polskie. Zgłaszanie, raportowanie nie dotyczy cudzoziemców. Jesteśmy dyskryminowani we własnej ojczyźnie. Jesteśmy segregowani w skali Europy i świata. Nie możemy się na to godzić. Cieszę się, że poseł Grzegorz Braun i mam nadzieję przyszły prezydent Rzeczpospolitej Polskiej jest z nami, z rodzicami od dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy przemówił na naszym pierwszym proteście przeciw przymusowi szczepień. Dlatego tu jestem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Zapraszam posła Romana Fritza.
Szanowni Państwo, pan Grzesiowski, jaki jest, każdy widzi. Mieliśmy go możliwość poznawać właśnie w czasie tej szaleńczej covidiozy w latach dwa tysiące dwudziestym dwudziestym drugim, kiedy był przedstawiany w mediach głównego ścieku jako ekspert niemal od wszystkiego. I radzę Państwu, polecam po prostu zapoznanie się z tym wywiadem rzeką, które, którego udzielił pan Grzesiowski jednemu z portali medycznych. Tutaj właśnie przewija się przez ten cały materiał, przewija się straszliwa pogarda, jaką ten pan ma w stosunku do Polaków. Traktując ludzi, którzy odpowiedzialnie postępują, troszcząc się na przykład o zdrowie własnego dziecka, nazywając ich różnymi pejoratywnymi sformułowaniami. Mało tego, pan Grzesiowski raczył był ustosunkować się do prac zespołu parlamentarnego do spraw życia i ochrony zdrowia Polaków, ochrony życia i zdrowia Polaków. Akurat ja przewodniczę temu zespołowi i kilka tych posiedzeń się odbyło. I pan Grzesiowski wspomniał w tym wywiadzie Rzece o jednym z posiedzeń, które było poświęcone akurat przymusowi szczepień w szkołach przeciwko H P V, na którym zgromadzili się tak zwani eksperci z różnych dyscyplin medycyny, myśląc, że liczba załatwi kwestię, a więc przyszło na te posiedzenie chyba z ośmiu fizycznie profesorów medycznych wszelakiej maści, a chyba drugie tyle łączyło się zdalnie z pracami tego zespołu. Ale proszę Państwa, uspokajam, żaden konkretny argument nie przekonał strony społecznej. Tam nie było nic konkretnego. Była natomiast i przewijała się siła Big Pharmy, którą się po prostu czuło namacalnie, kto za tym wszystkim stoi. No a teraz wracając do podwórka międzynarodowego. Właśnie tak. Ten przypominający e, amerykańskiego orła Z takiego programu Muppet Show, pan Grzesiowski. Można powiedzieć, dobrze by było, żeby zastąpiony został kimś takim jak pan Kennedy junior ze Stanów Zjednoczonych, właśnie z Ameryki. Pan Fauci, czyli odpowiednik różnych Grzesiowskich polskich, już musi się bardzo starać, aby nie dosięgnęła go ręka amerykańskiej sprawiedliwości. Stany Zjednoczone wychodzą z W H O, a to jest organizacja, proszę Państwa, prywatna, zarządzana przez jakiegoś etiopskiego komunistę oskarżonego i praktycznie udowodniono z udowodnionym ludobójstwem. W czymś takim Polska po prostu funkcjonuje i narzu- pozwala sobie narzucać ten dyktat. To jest, proszę Państwa, coś skandalicznego, coś haniebnego. Będziemy się cały czas domagać, aby Polska wystąpiła z W H O, z W H O, wzorem naszego najważniejszego sojusznika. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam posła Włodzimierza Skalika.
Szanowni Państwo, dwa dni temu spotkałem się, poprosiła o rozmowę jedna z pań doktor, lekarz, i zaalarmowała nas informacją, jaka została opublikowana na portalu dostępnym wyłącznie dla personelu medycznego, dla lekarzy. I na tym portalu właśnie został opublikowany wywiad z głównym inspektorem sanitarnym, panem Grzesiowskim. I pani doktor zaalarmowała nas, ponieważ pan Grzesiowski właśnie tam przedstawia między innymi projekt e-karty. Pada tam bardzo jednoznaczne stwierdzenie i pozwolę sobie zacytować chociażby dwa zdania z tego wywiadu. Pan Grzesiowski mówi: bez e-karty szczepień w dwudziestym pierwszym wieku nie ruszymy do przodu. Tego bardzo potrzebujemy. Kto potrzebuje e-karty? Kto potrzebuje tej e-karty? Kto potrzebuje systemu totalnej inwigilacji, prześladowań? Na pewno nie rodzice. Na pewno nie zwykli ludzie. Tej karty, tej e-karty potrzebuje system zniewolenia, wielka Big Pharma, której reprezentantem jest pan Grzesiowski. Pan Grzesiowski nie reprezentuje Polski i Polaków. Pan Grzesiowski reprezentuje tych, którzy, jak słyszymy, u których był na liście płac. Niestety obserwujemy, szanowni państwo, bardzo złą rzecz. Kiedyś w przeszłości administracja państwowa, w ogóle władza w danym kraju służyła jej obywatelom, chroniła, starała się chronić obywateli przed ryzykami, przed Przed mafiami, przed mafiami, przed przestępstwami. Niestety systemy zniewolenia mafijne osiągnęły taki poziom, dysponują takim potencjałem, że niestety role się odwróciły. Dzisiaj bardzo często władza, administracja państwowa, nierzadko i samorządowa, jest wykorzystywana do realizacji programu mafijnego. Z całą pewnością takim mafijnym układem, systemem są firmy farmaceutyczne. Na naszych interwencjach poselskich przed izbami lekarskimi okazało się, że członkowie orzekający w sądach lekarskich, wszyscy, na których się natknęliśmy, byli na liście płac Big Pharmy. W Warszawie przed Naczelnym Sądem Lekarskim w czasie przerwy jeden, jedna z osób będących w składzie tego sądu powiedział: no moi drodzy, czemu się dziwicie? Nie znajdziecie innych lekarzy. Nie znajdziecie innych lekarzy. To jest tak powszechne, że aż przeraża. Powszechny poziom skorumpowania, skorumpowania tak zwanej służby zdrowia. Warto zwrócić uwagę, że główny inspektor sanitarny Grzesiowski mówił, że ten system już był gotowy dwa lata temu, ten system e-karty. Okazało się, że nie został wdrożony. Zaniechano, by uniknąć niezadowolenia wśród ludzi. Moi drodzy, to jest bardzo dobry komunikat. Presja ma sens. Presja ma sens. I w związku z tym, że słyszymy, że dzisiaj pan Grzesiowski, który został inspektorem bez sprawdzenia jego powiązań, bez sprawdzenia, czy nie jest powiązany z, nie jest przedstawicielem chociażby Big Pharmy, tego procesu niedokonanego, gdy okazuje się, że ten projekt wraca i jest realizowany, trzeba się temu sprzeciwić. Moi drodzy, tak się składa, że e, niedawno, bo dwunastego listopada ubiegłego roku przygotowaliśmy, nasze środowisko Konfederacji Korony Polskiej przygotowało projekt ustawy o wypowiedzeniu Konstytucji Światowej Organizacji Zdrowia podpisanej w Nowym Jorku dnia dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Ta ustawa jest bardzo krótka, bardzo lakoniczna, ależ skutki jej wprowadzenia będą dla Polaków niezwykle doniosłe. Mam nadzieję, że nasi posłowie z Konfederacji razem z nami podpiszą się pod tym projektem i być może Izba parlamentu, widząc przykłady zza oceanu od naszego najlepszego, najwierniejszego sojusznika, że pójdą jego śladem. Że jego, pójdą jego śladem. To, co nas cieszy, to to, że do niedawna kandydat na prezydenta Stanów Zjednoczonych realizuje swoje obietnice wyborcze. To jest coś wyjątkowego, że to, co obiecał, dzisiaj realizuje. Coś, co na polskiej scenie politycznej jest wyjątkową rzadkością. Z całą pewnością, moi drodzy, nasi przedstawiciele, nasi politycy, nasi posłowie należą do tej kategorii polityków. Co obiecają, to uczynią. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie ma pytań. Dziękujemy w takim razie. Z Panem Bogiem.